Trochę rozbity, ale ostatecznie, ale cały i zwycięski.
Ale cały. Tak jest, najważniejsze. Yy, liczy się jak, się jak kończymy, nie jak zaczynamy.
No właśnie, bo jednak to doświadczenie pięściarskie się przydało dzisiaj.
Tak, tak, chłopak, powiem wam szczerze, był bardzo silny. Bardzo silny dzik, tak, był tak, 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 był tak słaby i przez to, że był tak słaby, był tak trudny, bo po prostu wszystko na odwrót robił, co, czego nie powinien i to sprawiało naprawdę trudno było się dostosować do niego.
Mówimy o Koali.
Nie, nie było to, nie było to łatwe.
Powiedz mi, bo tak zauważyłem taki techniczny, e, jakby to powiedzieć, trik. Zwalniałeś walkę.
Tak, no powiem szczerze, ja trenuję sam sobie na fitness klubie. Worek wisi, trenuję sobie sam. Nie mam trenera, nie mam, czasami tam z kolegami sobie posparuję, ale wszystko robię sam. Wiedziałem, że ta kondycja na pewno jest większa niż u mojego przeciwnika, także spokojnie sobie zwalniałem, czekałem, czekałem, chciałem na tą ostatnią rundę wolną wyjść, żeby go wymęczyć, troszkę na dół, troszkę na górę. Nie chciałem ryzykować, bo co wpadłem, e, przeciwnik zachował się tak niekonwencjonalnie, takie te ciosy zadawał nie, e, nie, niepoprawnie, a one sprawiały tak trudno, że ja wiem, że to się, to może ktoś tego nie rozumie, to nie walczy, ale czym mniej umie, tym jest mniej, bardziej niewygodny i, i to było, to było najgorsze, najgorsze.
Twoja droga, jeśli chodzi o karierę, to, to naprawdę roller coaster, to wzloty, upadki. E, co zawiodło, że ty, bo o tobie mówiło się jako o wielkim talencie kiedyś. Ja pamiętam, że wskazywano ciebie jako być może nawet przyszłego mistrza Europy, mistrza świata, tak to wyglądało.
Nawet, powiem tak, między nami, że walczyłem z zawodnikiem Danny McIntosh i wygrałem tą walkę i co najlepsze, chudłem do tej walki dwa razy w tygodniu, bo miała być odwołana. Zrobiłem wagę, przytyłem pięć kilo, zrobiłem wagę siedemdziesiąt dziewięć trzysta, zawodnik przyjechał osiemdziesiąt trzy, powiedziałem, dobra, biorę wagę, walkę, wygrałem tą walkę. To było w Anglii, u niego na tym, dali mi przegraną, ale wiem, że wygrałem tą walkę i ten zawodnik później był mistrzem Europy, Danny McIntosh. Czasami się, no tak się drogi ułożą, no, no do tego po pierwsze trzeba mieć szczęście, trzeba mieć trenerów i jeszcze troszkę smykałki, no i najlepiej jak się ma to uderzenie, którego niestety ja nie mam.
Dzisiaj mówią, że menadżerowie z średniego zawodnika robią mistrza świata. Też zabrakło być może menadżera?
No na pewno, ja pojechałem do Anglii, e, pierwsze dziesięć walk, pierwsze chyba sześć, pierwsze sześć walk wygrałem, z czego dali mi pięć przegranych. No jest ciężka droga, bez promotora to można sobie tak skończyć jak ja.
Słuchaj, e, pogadamy kiedyś dłużej. Mam nadzieję, że jeszcze zawitasz tutaj. Dziękuję dzisiaj ci naprawdę i szacunek za tą walkę, którą daliście z Koalą.
Dziękuję bardzo. Lecimy dalej. Tak, szacunek dla Koali.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.